Dziś jest poniedziałek, 13 sierpnia. Marek Gurdak, witam i zapraszam na informacje. Kolejny raz zabrzmiały organy podczas 20. Międzynarodowych Koncertów Organowych. W miniony czwartek miłośnicy muzyki mieli okazję wysłuchać występu w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy. W kościele na Serbinowie, największej tarnobrzeskiej parafii, koncert zagrał Piotr Rojek, wirtuoz organów z Wrocławia. Pasjonaci muzyki organowej usłyszeli sonatę organową nr 1 Feliksa Borowskiego, kompozytora brytyjsko-amerykańskiego, polskiego pochodzenia. Organista wykonał utwór według własnej interpretacji. Piotr Rojek to absolwent Akademii Muzycznej imienia Karola Lipińskiego we Wrocławiu. Ukończył dwie specjalności. W 1995 roku klasę organów i w 2003 kompozycję. Muzyk ukończył także wiele kursów mistrzowskich w grze na organach. Obecnie jest pracownikiem Akademii Muzycznej imienia Karola Lipińskiego we Wrocławiu. Koncertuje zarówno w Polsce, jak i za granicą. Na pasjonatów muzyki organowej czekają jeszcze dwa koncerty. 16 sierpnia o godzinie 19 po raz pierwszy zabrzmią nowe organy w najstarszym tarnobrzeskim kościele w Miechocinie.
Po raz pierwszy zabrzmią organy w kościele, w najstarszym tarnobrzeskim kościele, czyli w kościele pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny na tarnobrzeskim osiedlu Miechocin, gdzie od ubiegłego roku są nowe organy. Bardzo ciekawy instrument w wspaniałym wnętrzu. Myślę, że będzie to doskonała okazja, by posłuchać tego instrumentu i jakby w tych wspaniałych wnętrzach poddać się urokowi muzyki.
20. Międzynarodowe Koncerty Organowe w Tarnobrzegu zakończą się 23 sierpnia o godzinie 19 występem Henryka Jana Batora w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Swój pierwszy mecz w sezonie 2012-2013 rozegrali także piłkarze OKS Wielowieś. Podopieczni Artura Szkutnika na inaugurację podejmowali w roli gospodarzy drużynę Sanu Kłyżów. Już na początku spotkania gospodarze stracili bramkę po błyskawicznej kontrze Sanu, którą pewnym strzałem sfinalizował Adam Pliszka.
Po stracie gola gospodarze zabrali się do pracy i na efekty nie trzeba było długo czekać. W 27 minucie po faulu na aktywnym Arturze Kaniosie dobrze prowadzący zawody arbiter podyktował rzut wolny. W pole karne zacentrował Paweł Drach, a celną główką popisał się Michał Szczepański. W 35 minucie coraz lepiej grająca Wielowieś wyszła na prowadzenie. Akcję lewym skrzydłem i centrę Igora Jabłońskiego na gola zmienił debiutujący w zespole z Wielowsi Przemysław Stąporski. W 41 minucie OKS na dwubramkowe prowadzenie wyprowadził najlepszy na boisku Szczepański. Skrzydłowy Wielowsi wykorzystał błąd defensywny Sanu i z zimną krwią skierował piłkę do siatki. Tuż przed przerwą zobaczyliśmy jeszcze nieudaną przewrotkę Michała Stali i mocny strzał utalentowanego Michała Chmiela. Po 45 minutach Wielowieś zasłużenie prowadziła z Sanem 3-1 i jak na Beniaminka pokazała się z bardzo dobrej strony. W drugiej połowie nadal świetnie prezentował się ofensywny kwartet Wielowsi, czyli Szewc, Stąporski, Szczepański i Jabłoński. Ich szybkie i składne akcje siały popłoch w szeregach obronnych rywali. Gospodarze czwartego gola nie zdobyli i w końcówce dali się zepchnąć do momentami głębokiej defensywy. W ostatnich kilku minutach Aleksander Sito był parokrotnie w prawdziwych opałach, ale wynik się nie zmienił i Wielowieś wywalczyła komplet punktów.
Był to historyczny nasz pierwszy mecz w okręgówce. No i bałem się tego meczu, bo doszły duże zmiany kadrowe. Wiadomo, parę osób takich podstawowych typu Krzysiek Wartoń odeszło. Musiałem pozbierać tych chłopaków jeszcze, żeśmy się jeszcze posiłkowali paroma chłopakami ściągniętymi, ale nie wyglądało to źle. No 3-1 z drużyną mniej więcej środka okręgówki, jak na początek, 3 punkty naprawdę bardzo cieszą.
W drugiej kolejce Beniaminek z Wielowsi zagra na wyjeździe z Sokołem Kamień. Bezbramkowym remisem zakończył się pierwszy w historii mecz OKS-u Mokrzyszów w czwartej lidze. Podopieczni Stanisława Gielarka podzielili się punktami z Rzemieślnikiem Pilzno. Toczony momentami w strugach ulewnego deszczu mecz nie był najlepszym widowiskiem. Lepiej spotkanie rozpoczęli gospodarze. Po zagraniu Jakuba Uznańskiego niezłej okazji nie wykorzystał debiutujący w zespole z Mokrzyszowa Maciej Fietko.
Goście odpowiedzieli strzałem Dawida Łapy, pewnie złapanym przez kolejnego debiutanta w OKS-ie, Adriana Lasotę. Przez większą część pierwszej połowy lepsze wrażenie sprawiali goście. W 19. minucie Łukasz Kosiba otrzymał znakomite podanie z głębi pola, ale będąc w dobrej okazji nie trafił w bramkę. W 30. minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego głową próbował pokonać Lasotę wysoki Daniel Popiela. Gospodarze także mieli swoje okazje. W 12. minucie Fietko okazał się szybszy od obrońców, ale jego próba przelobowania bramkarza okazała się niecelna. W 37. minucie sporo zamieszania w szeregach obronnych rywali sprawił rzut wolny Krzysztofa Haliniaka. W drugiej połowie mecz był słabszym widowiskiem, ale to nie oznacza, że zabrakło w nim emocji. W 54. minucie sporo kontrowersji wywołała decyzja arbitra, który nie dopatrzył się w tej interwencji Adriana Lasoty przewinienia. Gospodarze na prowadzenie mogli wyjść w 62. minucie, kiedy to po dośrodkowaniu z rzutu wolnego w polu karnym Rzemieślnika powstało ogromne zamieszanie. Chwilę później goście wyprowadzili szybką kontrę, którą w ostatniej chwili skasował ofiarną interwencją Marek Kulczycki. W 81. minucie kibicom gospodarzy ciśnienie podniósł arbiter. Po tym starciu Łukasza Rzepieli z bramkarzem Rzemieślnika Wilczyńskim sędzia napastnika gospodarzy ukarał za symulowanie żółtą kartką. Dodajmy, ukarał jak najbardziej słusznie.
Rozmawiałem z Łukaszem, on przyznał się, że czuł jakieś dotknięcie, ale karnego raczej nie było.
Ostatecznie pierwszy w historii mecz OKS Mokrzyszów na boiskach czwartej ligi zakończył się sprawiedliwym podziałem punktów.
Przed meczem myśleliśmy o tym, że punkt byłby na pewno niezły, natomiast w przebiegu meczu można mieć troszeczkę niedosyt, ponieważ w końcówce meczu sytuację, którą strzał, który Fietko gdzieś kogoś dotknęła, wyleciało, później czy był karny, czy nie był karny, ja za daleko byłem od tego, żeby to komentować. Natomiast w pierwszej połowie mieliśmy sytuację, w której mógł również Maciek strzelić, przelobować bramkarza. No generalnie z meczu co? Na pewno gdybyśmy przegrali ten mecz, to byśmy powiedzieli, że pierwsze ślipki Robaczewki. Udało się nam zremisować po, wydaje mi się, po emocjonującym meczu mimo wszystko, bo to jest zespół, który będzie pewno w czołówce, bo widać, że ma kilku zawodników, którzy grają. No trafili, zderzyli się z Beniaminkiem, który postawił dzisiaj bardzo dużo zdrowia na pewno w tym meczu, ale mówię, no generalnie jestem zadowolony z postawy zawodników, bo zagrali solidnie i zagraliśmy po raz pierwszy chyba od a nie wiem, może roku bez straty bramki. Także to jest jakiś optymizm w tym wszystkim.
Tak, myślę, że wszyscy ostrzyliśmy sobie apetyty na zwycięstwo i na 3 punkty w tej inauguracji, ale wydaje mi się, że remis z taką drużyną, jaką jest Rzemieślnik, która występuje w czwartej lidze już bodajże 15 sezonów, no jest zadowalający.
Już w najbliższą środę OKS zagra w Nowej Dębie z miejscową Stalą. W sobotę Beniaminek podejmować będzie na własnym stadionie LZS Turbia. Klub Abstynenta Krokus zaprasza wszystkich chętnych do udziału w konkursie plastycznym pod tytułem Moje wakacje. Rozpoczęcie konkursu w siedzibie klubu przy ulicy Dąbrowskiej 10 o godzinie 13. Tarnobrzeski Dom Kultury zaprasza dzieci na cykl filmów zatytułowany Mój ulubiony bohater filmowy.
Tarnobrzeski Dom Kultury zaprasza wszystkie dzieci we wtorek, 14 sierpnia w ramach akcji Lato w mieście na bezpłatny seans filmu animowanego Delfin Plum. Film o przygodach sympatycznego delfinka. Film będzie poprzedzony spotkaniem z członkami klubu Aquastar, którzy to płetwonurkowie opowiedzą o przygodach, o swoich przygodach, o przygodach płetwonurków, a także o tym, jak zostać płetwonurkiem. Również będzie to spotkanie połączone z konkursami na temat wiedzy o ochronie środowiska wodnego. Tarnobrzeski Dom Kultury zaprasza w ramach akcji Lato w mieście i mój ulubiony bohater filmowy 21 sierpnia na film animowany Ale Cyrk. Film opowiada o przygodach sympatycznego psa Azorka, który chce zostać cyrkowcem. Zapraszamy do obejrzenia w tarnobrzeskim kinie. Wstęp dla wszystkich dzieci bezpłatny po uprzednim odebraniu wejściówki. Zapraszamy. 28 sierpnia o godzinie 16 zapraszamy na film Zakochany Wilczek. Przed filmem spotkanie z panem Sebastianem Tuźnikiem, który jest członkiem Koła Łowieckiego w Nowej Dębie. Będzie to spotkanie pod tytułem Łowiectwo oraz zwierzyna naszych pól i lasów. Od 17 sierpnia zapraszamy serdecznie na komedię francuską, która zdobyła popularność w Europie, Francji i oczywiście w Polsce, Nietykalni. Oraz najnowsze przygody Batmana, Mroczny Rycerz powstaje. Zapraszamy serdecznie.